Hej, jestem Dorian dwa trzy i w dzisiejszym odcinku zagram na, na jakimś dziwnym serwerze, który stworzył mój kolega. No i zostawcie łapkę, subskrypcję i dzwoneczek. Oczywiście on jest jakiś dziwny. On mówi jakimiś dziwnymi słowami. Nie wiem, ja się go boję. To jest w ogóle jeszcze jakiś nobek. On chce mi coś zrobić. Ja mam trzy serduszka, znaczy dwa i pół serduszka. Nie wiem, kto to jest. Kim jesteś? Kim ty jesteś? Ej, kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Mam jedno pół H P. Człowieku, kim ty jesteś? Nie wiem, ale właśnie się zrespiłem na jakimś odludziu. I tu jest jedynie dom jakiś ogromny. Idę zobaczyć, co w nim jest. Albo nie wiem, co jest za nim na przykład. Nie, chcę zobaczyć, co jest za nim. Reklama. Nienawidzę reklam, szczerze. Przepraszam. No kurde. Znów grę. Znów grę. Co? Co się stało? A, okej. Dobra. Ale on jest jakiś dziwny. Nie wiem. On tu ma jakiegoś konia, konia zombie. Tylko konia zombie. Myślałam, że tu miał konia. O nie! Pułapka! Niby słodkie krzaczki, ale takie wiecie. Chcą mnie zabić. Okej. To się, to się może kiedyś przyda. To też. Tarczę sobie weźmiemy na wszelki wypadek. I jakby, nie wiem, z tego coś bierzemy, można w sumie wziąć tak. To. Widać, że to jest chyba cheater jakiś. Nie wiem. Nie! Pułapka! Mam pół hapsów, znaczy zabiło mnie. Ale się odrodziłem. Oby mnie do siebie nie teleportował, bo się boję. Co to może być? No i wiesz. Idę. Się i boję się, ja, ja w ogóle gdzieś idę. Nie mam pojęcia gdzie. O, tu jest ten jego dom. Ha, ha, ha. Jest jego dom, już widzę go. Może tu zobaczę coś w tym domu. Co? A to ciekawe, czy to jest w ogóle jego dom. Czy napad na coś. Coś jakby za mną szło, nie wiem. Coś białe. Tu coś jest? Nie ma. Dobra, jakby...
Ktoś mnie bije! Kto to? Jakby kto to? Kto to? Zabił mnie! To ten gościu chyba. Mam nadzieję, że go nie spotkam drugi raz. Jestem na pozycji dwieście. Trzeba zapamiętać, na jakiej pozycji jest, jego, jest ten jego dom. Może go kiedyś spalę, ale raczej nie. I ogólnie ten, wiecie. Ja idę gdzieś, nie wiem gdzie. W jakąś stronę obcą. No i ten, zjem sobie jagódkę. Nie wiem, bo, to, bo, to, bo ten jego, bo jest niebezpieczny. Tylko teraz gdzie on jest? Idę zobaczyć. Stawić mu może czoła. Nie. To ty jesteś! To nie ty? Nie, to nie ty. Bo już nie wiem, kim on jest tam już. To jest, wiecie, takie mylące. O, co się stało? Co się stało? Jaki fajny dom. Aha. Bardzo dziwnie. Coś, co mnie bije? Widzę go! Tego. Lecę na niego. Uważaj! Bój się! Aaaa. Umarłem. Nie. Aaaa! Odezwał się. Poczekajcie, spróbuję go jakoś ożywić, to, bo to jest magiczny kamień, znalazłem go. Ło! A, co się stało? Dzień dobry.
Cześć!
Cześć, chciałeś, zabiłeś mnie.
To nie ja, coś mnie opętało.
Mordercę. <laughs> Myślałem, że cię zabiłem.
Kurwa, kufa.
Uważam na ciebie, ciągle się boję ciebie.
Chodź.
Mam siekier.
Co za lum.
Przez przypadek.
Kasztany mnie zaatakowały.
Nie wiedziałem, że to... Nie, nie, nie chciałem cię zabić.
Kasztany mnie zaatakowały. Kasztany mnie zaatakowały.
Kasztany, tak, kasztany cię zabić.
Patrz, tam jest kasztan. Patrz, to takie czarne.
O, widzę, widzę. Tam. Idziemy do tego dużego domu.
Idziemy do tego dużego domu.
To.
Tego dziwnego. Tego, co, w którym może zamieszkam. Taki ogromny, wiesz, który.
Pomogę ci zbudować dom. Ja mieszkam niedaleko niego. A, wpadłem do dziury.
Ała. Ja też wpadłem do dziury. Jesteśmy podobni do siebie. <laughs> Nie. A ja... Jesteś cheaterem?
Ja?
Tak.
Ja mam supermoce.
Ty masz super moce. A dasz mi jakąś?
Co?
Dasz mi moc y, tego, jakby super skakania albo super biegania? <gasps> Chyba mi da. Bardzo masz dużą dziurę w domu. Masz bardzo dużą dziurę w domu.
Y
Y, y,
Co to? Gdzie ty jesteś?
nie wiem. Jakby tutaj obok tej dziury. Jakby...
Co się...
Co się odwaliło? Może piorun walnął?
To ty?
Nie. Może jakiś piorun?
Ej, dobra, zrób cięcie.
Nie, poczekaj. Nie, to będzie dobre na odcinek.
Cięcie zrób. Co? Kto mi rozwalił serwer?
Nie mam pojęcia.
Co?
Jakaś zapalniczka leży. Tu, tu leżała.
Gdzie?
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, pa. Pa, tu była zapalniczka.
Idę.
Może ktoś na serwer bił. Pa, tam była zapalniczka.
Gdzie?
Pa, tu. Tu leżała. Tu.
Hmm?
Tu. Jakby ktoś wyrzucił. Z, zużyta.
Musimy to rozwalić.
Taka jakby w jakiejś części.
No.
Mogę podpalić jeszcze?
Nie!
Pierwszy raz? To podpalę ziemię.
Co to mógł rozwalić?
Nie wiem. A, ale no właśnie, to może piorun jakiś.
Albo deszcz. Lepiej.
Piorun coś takiego?
Lepiej.
Hmm.
Chodź, idziemy. Trzeba to zbadać.
Trzeba to zbadać. Może, a może ktoś na serwie gra? Jakiś.
Co to jest?
Sprawdź.
Idziemy.
Idziemy.
Detektyw.
Detektyw Shandy. <laughs> No.
Suń się.
Też mi zbuduj coś takiego. Au! Człowieku! No. Ja, gdzieś, ja sobie idę stąd. Ty mnie, ja, a ja idę zobaczyć do Netheru.
Chodź, patrz, mam schody.
Co się stało? Schody? Okej. O nie, reklama! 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 Nie lubię reklam. Nie wiem jak ty.
Nie.
Strasznie teraz to wygląda. Jakby... Kto ci rozwalił ten dom? Poczekaj, ja tu idę do ciebie tymi schodami. Patrz! Idę do ciebie. Przyjaciel.
To to rozwalił.
Gdzie, gdzie się... Którędy się do siebie idzie? Tędy?
Tu.
Tu jest taka... E.
Masz jedzenie, przyjaciel.
Poczekaj chwilę. Tu jest coś... Pa, tu nie ma kilku bloków.
O, o my God. Daj mi jedzenie tu.
Masz tu, wyrzuciłem. Kto to mógł rozwalić i czym? Bo T N T nikt nie ma na serwerze.
A skąd to wiesz?
Nie wiem.
Ale przecież zapalniczkę znaleźliśmy.
Ale to by musiał mieć cheaty. Albo... Bartek. Idziemy do jego domu.
Dobra. Ale nie palmy mu nic, bo to nie jest pewne jeszcze.
No. Chodź.
Gdzie on jest? Gdzie on mieszka?
No, tu.
A może gra w tym czasie na serwerze?
<gasps>
Co?
Patrz. To jest do T N T. To jest do T N T. I... Czekaj, jak się robi T N T? T N T.
Yy, piasek. Nie. Do T N T jest to. Pa, to jest do T N T? I piasek. Piasek i za... Patrz, i zapalniczka, którą znaleźliśmy.
To on.
Ale nie palmy mu domu.
Nie wiem. Nawet go nie. Ale jeszcze, jeszcze jest, są podejrzane dwie osoby.
Wyłącz deszcz w ogóle. To jest wkurzane. Jakie?
I
A grają tutaj na serwie? O, wyłączyłem. Nie. <laughs> No. A to skąd to mogę niby być?
to jest podejrzane. Dobra, idziemy w daleką podróż, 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 podróż.
Podróż, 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 podróż. Idę do ciebie, przyjaciel. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Gdzie?
I don't believe it.
O, jak się, jakoś się rozpoznam się. Gdzie ty jesteś? Nie widzę twojego niku.
U siebie.
Przyjaciel.
She's number four.
Gdzie ty jesteś? Ja jestem jakby, wiesz, yy, tam obok... Widzę twój nick! Jestem obok tego portalu, już niedaleko. <laughs> Zrobiłem jedno wielkie kółko wokół domu. Patrz, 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 patrz. Widzę cię. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty? O, fajny dom masz.
Ktoś mnie zabił!
Kto? Patrz! Jestem obok twojej skrzy...
Chodź!
Kto?
Chodź na dwór!
Kto cię zabił? Ej! To nie ja. Ej, to jest podejrzane, ja się boję. Chodź do mnie do domu, chodź do twojego domku, ja tu jestem. Się boję.
Chodź, tu schować. Na moją tajną bazę, chodź.
Gdzie ty jesteś?
Chodź.
Idę. To będzie najlepszy odcinek na YouTubie, co?
Szybko.
A tu już byłem.
Jesteśmy bezpieczni.
Tak?
Ja tu.
Poczekaj. Ja idę do tego dużego domu. Sprawdzić, co tam jest. Ej, słyszałeś to?
Co?
Ty... Co? Sekunda jeszcze! A słyszałeś takie ck, jakby zapalniczkę ktoś. Ej, chodź do tego domu ogromnego. Może tam jest, może tam się coś pali. Znowu.
Idę.
Ja też tam idę.
A to nie mój?
Nie, ten duży. Może chyba spalony. Ej, ktoś mnie uderzył. Ktoś mnie uderzył. Idę do tego dużego domu.
Ja też.
Napa- spalony jeszcze trochę? Chyba tak.
Czekaj.
Pa, tu też się spaliło. Zagroda.
Ej. A to jest otworzona.
Albo spalona. Może uciekły te zwierzęta.
Jeszcze tu nie ma zwierząt.
Ej, pa, ej, tu nie było spalone. Tu.
No.
No właśnie.
I co? Znowu się roz...
Co to jest? Ej, to pa, będzie takie super na odcinek.
Ale...
A tu co to jest?
Jakim cudem?
To jest niemożliwe.
Jest cheater na serwerze.
Jaki?
Nie! No kto jest na serwerze? Cheater tu jest.
Co to było?
Co to było?
<laughs> Nie wiem.
Co to było?
Nie wiem, wychodzę z portalu, byłem wszędzie. Znaczy, nie wszędzie.
Dorian, Dorian, chodź, chodź, ja się boję.
Co? Gdzie koń? Gdzie koń? Gdzie koń? Gdzie koń?
Gdzie koń?
Gdzie koń?
Chodź, chodź.
Słyszałeś to? To może był jego śmierć. Się boję. Może ty to zrobiłeś.
Nie.
No kto to?
No przecież jak?
Jak? A ja też jakbym to zrobił. Przecież to jest niemożliwe.
Chodź do mnie.
Idę do ciebie. A może t... <gasps> tam, gdzie jesteśmy, może podpalają domy.
Gdzie?
Tam, no tam, gdzie jesteśmy. Chodźmy do twojego domku.
Wychodzimy z serwera.
Się boję. Nie, chodź do twojego domku.
Dobra, to by było na koniec tego odcinka.
Poczekaj chwilę jeszcze.
Dorian.
Ej, co to? Oh my god. Cheater. Wychodzimy z serwera chyba.
Nie. Dobra, to było na tyle serwera.
Tak. Odłącz. Waliło cię?
Nie wyszedłem. Ty byłeś.
Żegnam was bardzo serdecznie. Pa, pa!
Ty byłeś?
Nie, poczekaj. Pa.